Cześć, siemanko, witam was na kanale Cajro i Liske i witam was na serii Na Realu i w dzisiejszym odcinku polecimy na pola. Po prostu będziemy dzisiaj uprawiać pola. Yy, jak wiecie, na tym polu będziemy sadzić ziemniaki. Czekajcie, już czekajcie, tutaj na tableciku sprawdzam. Yy, mam taki fajny tablet. Nie, jak widać. Yy, gdzie tu mamy ziemniaczki, ziemniaki. Yy, sprawdzam ceny. Okej, to akurat nie będzie już tak mi potrzebne. I uwaga, ziemniaki, ziemnia... Naprawdę, ja taki... <laughs> Tu są ziemniaki. Okres siewu, czyli sadzenia, czyli będziemy je sadzić w czwartym dniu, okej. Czyli tak w czwartym dniu wiosny. Czyli już niedługo, za, za trzy cztery dni. trzy, tak za dwa trzy dni będziemy sadzić. Kartofli się nie sieje, się sadzi. No, <laughs> już się mylę. Um, I jak wiecie, mam taki siewnik tam, nie? I już go nasmarowałem i będziemy siać, y, tylko póki co y, muszę coś zrobić. A poza tym trzydziechą będziemy sadzić, bo taki ciapek, y, no, musi się do czegoś przydać. Dobra, ym, i w, tej, w takim razie zaraz będziemy lecieć, tylko jest mały problem. Chyba nie mamy nawozu. Więc wchodzimy do naszego tego sklepu. Widzicie, taki fajny taki ten sklep jest, nie? Że tu mamy kategorie, nawet maszyny tu są, ale to jest fajne. I mamy tu worki. Różne worki, różne. I to jest bardzo fajne, ja lubię takie coś. Są nawet takie amerykańskie. Yy, czekajcie, to jest, jest, są nasiona. Więc musimy, musieliśmy by je zamówić. Więc widzimy się po chwili, jak je zamówię. Dobra, jestem już z powrotem. Widzicie, trochę czasu mi minęło. Dobra, ja będę cicho, posłuchajcie tego rytmu silnika. Hm. To jest moc, kurde. Będzie. Dobra, trochę się tak przesunę. E, ludzi trochę sobie usiądę. To jest trzydziecha, baby. Fajnie mi się jeździ trzydziechą. Odgadnijcie, co my będziemy ciągnąć? Jakby trochę to jest duże. Um, Pewnie. Dobra. No i szósteczka, widzicie, jak pięknie wchodzą te biegi. Oj, muszę szybko się rozejrzeć, bo nie chce mi się zatrzymywać. Dobra, nic nie jedzie. <laughs> Kita. Oj, trochę go przyhamowało, trochę widać, że troszeczkę to waży. Ale to jest ciapek, to tak ma być. Kierunkowskaz. Wiedzie? Sam wiedzie. Uff, ja nie mogę. Naprawdę? Oni mi to specjalnie, dobra, wezmę na luz. Ale oni to specjalnie zrobili? To mnie się nie podoba. To specjalnie takie zrobili. No, tak poukładali, nie? Chamsko. Jak ja mam to niby załadować? Jak? Jestem już po przerwie, na was to była sekunda, a no nie, troszeczkę to czasu minęło. Ale patrzcie, jaki sprzęt mi dali. Perkinsa. Co mam w realu Perkinsa? Choć y, nie ciągnik, y, y, ten, nie mam trzy P K, ale mam y, tego M F K. M F dwieście, dwieście pięćdziesiąt pięć. Bierzemy. Ruszy z piątki? Pewnie, że ruszy. <laughs> Tylko gazu, żebym wcisnął i poszło. Ja nie mogę. Wy to widzicie? <laughs> Tylko gazu, żebym wcisnął i poszło. To nawet nie było takie trudne, po prostu. Sprzęgło, piątka. No i puszczałem sprzęgło i gaz, kurde, do poru. Nie rozejrzałem się. Nawet, nie no, powinienem się rozejrzeć. O Jezus Maria. Oj, trochę, oj, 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 przydusiłem ją. Bo jak spadła za, za bardzo, spadła prędkość. No ale muszę dać przecież taki odpoczynek w skrzyni biegu, nie? Trzeba to wcisnąć. Ciekawe, czy... A jakby mi spadł worek? O Jezu, ja teraz się tak... A jakby spadł? Ja ich nie policzyłem. O nie, źle. Czekaj, zatrzymać się. <laughs> O kurde. Awaryjne włączę. Dobrze. Czekaj, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Było pięć? Ciężko mi powiedzieć, ale tak, chyba tak. Dobra. Nie ruszam szóstki i szkoda silnika. Ja mówię tylko gazu i rusza.
Uuu, znowu straciłem. Nie wiem, wiem dlaczego tak tracę prędkość. Bo trochę jest ciężko, to tam cięż... No ciężar jest po prostu z tyłu. No trzydziecha nie ma ciężko, no plus jaj, nie? Ale mm, mm, jakby hamuje trzydziecha. No w końcu trzydziecha waży tam... Ile? Tonę siedemset. To, to jest bardzo lekko. Bo trzydziecha jest bardzo lekka. Co waży tonę siedemset? Mm, mm, Passat. <laughs> Samochód Volkswagen Passat. Tyle na przykład może ważyć. Nie wiem, ile dokładnie waży, więc jak się mylę, to sorry. Yy, to w takim razie nie wiem. Ale po prostu trzydziecha jest lekka. Jakby ktoś mi powiedział, co może ważyć tysiąc siedemset kilo, to ja bym od razu powiedział trzydziecha. Patrzcie, pełną mocą. Ja nie mogę. Yeah, boy, patrzcie. Bokiem mogę polecieć nawet zaraz. Oj, oj, oj. O kurde. O, pa, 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 pa. O, rzuciło trochę ją. Tutaj zajedziemy. Nie trać mocy! Nie! <laughs> Kurde, czekajcie. O, wiedź. No nie. Czekaj ta. Okej, okej. O, dobra. I gasimy. Światełka zgasimy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Wszystko się zgadza. Yy, nie znajdziecie go nigdzie. Tak, bezpłatny. Yy, nigdzie, i nigdzie go nie znajdziecie. Firma pewna mi go dała. Biezon. Ale mi się naprawdę podoba ten biezon. Ładny, nie? Też tak uważacie? Rekordzik. Dobra. Więc niestety w tym odcinku to byłoby na wszystko. Tak, też mi jest smutno, że to już koniec. Chciałbym jeszcze się pobawić tutaj. No ale niestety, przepraszam was widzowie, niestety tak to wygląda. A poza tym odcinki nie są za często. Bardzo cieszę się, że pewien widz bardzo komentuje moje wszystkie filmy i zostawia łapki i bardzo tobie dziękuję. Jeżeli to oglądasz, to napisz znowu ładny komentarz, a dostaniesz serduszko. Więc ja z wami się żegnam. Trzymajcie się. Hejo!